Witajcie. Kiedy latem woda w morzu nagrzewa się, cóż może być lepszego niż wyjazd z rodziną na plażę? Weekend dla ciała i duszy, pływanie, opalanie. Jednak mimo, że to wspaniała rozrywka, należy zachować maksymalną ostrożność. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak młodzi ludzie napotkali na plaży wcale nie to, czego oczekiwali i do czego to doprowadziło. Związki na odległość są trudne. Dla niektórych w ogóle nie są możliwe. Ale są tacy, którzy uważają, że związki z doskoku wręcz przeciwnie, zbliżają pary do siebie. Dla pewnej zakochanej pary z Ameryki, Marka i Aleksy, związek na odległość nie był większym problemem, ponieważ mogli każdy weekend spędzać razem, w dodatku za każdym razem inaczej. Tym razem para postanowiła spędzić wspólne dni na Florydzie i skorzystać z tamtejszych cudownych plaż. Ale ta romantyczna schadzka omal nie zakończyła się dla kochanków fatalnie. Nadszedł dzień spotkania. Młodzi ludzie promienili szczęściem, wreszcie byli razem, a tylko to się dla nich liczyło. Nagle spacerując po plaży, Mark omal nie nadepnął na coś bardzo dziwnego. Pochyliwszy głowę, zobaczył, że z piasku patrzy na niego okropne stworzenie, którego otwarty pysk pełen był olbrzymich zębów. Aż strach pomyśleć, co by się stało, gdyby Mark nadepnął na drapieżnika. Jak się okazało, był to amerykański skaber, którego płetwy zakończone są jadowitymi kolcami. Ich jad nie jest śmiertelny, ale jeśli antidotum nie zostanie przyjęte w odpowiednim czasie, konsekwencje mogą być smutne. Warto wspomnieć, że sam potwór przestraszył się człowieka nie mniej niż Mark jego. Dlatego postanowił on szybko opuścić kryjówkę i poszukać bardziej odludnego miejsca. Na szczęście Markowi udało się zrobić kilka świetnych zdjęć tego morskiego drapieżnika. Tak więc randka Marka i Aleksy z pewnością zapisze się w ich pamięci jako jedna z ciekawszych. Przyjrzyjmy się tymczasem amerykańskiemu skaberowi, po angielsku zwanemu obserwatorem gwiazd. Zbyt pięknie jak na nieprzyjemnie wyglądającą i niebezpieczną rybę z rzędu okoniokształtnych. Zamieszkuje ona Ocean Atlantycki u wschodnich wybrzeży Stanów Zjednoczonych. Stargazer to jadalna ryba, która w niektórych miejscach jest uważana za przysmak. Ale nie poławia się jej na skalę przemysłową i mało prawdopodobne, żeby tak się stało. Skaber jest trudny do złapania, nieatrakcyjny z wyglądu i jest go bardzo mało do połowów przemysłowych. Długość ciała skabera wynosi około 40 do 55 cm, a waga od 7 do 10 kg.
Ma szeroką, lekko spłaszczoną głowę chronioną płytkami kostnymi, duży, otwierający się jak właz pysk wypełniony cienkimi i ostrymi zębami oraz szeroko rozstawione małe oczy na czubku głowy. Jego ciało jest obfite i mięsiste. Obserwator gwiazd otrzymał swoją angielską nazwę właśnie ze względu na niezwykłe rozmieszczenie oczu, które zawsze patrzą w górę. Tarło tych ryb odbywa się późną wiosną i wczesnym latem. Skaber lubi głębokości od 5 do 50 metrów, ale spotyka się go również na 100 metrach. Uwielbia dno piaszczyste lub żwirowe, gdzie najlepiej może się ukryć i wykorzystać swoje techniki maskowania. Skaber to ryba dość powolna i niezdarna. Nigdy nie poluje aktywnie, nie ściga ofiary. Polowanie tego morskiego drapieżnika polega na biernym oczekiwaniu na ofiarę. Ryba zakopuje się głęboko w piasku lub małych kamykach, tak że na powierzchni widoczne są tylko jej oczy i ogromny pysk. Z zewnątrz wygląda to tak, jakby z dna morza patrzyła brzydka, przerażająca morda z krzywymi zębami. Cętkowane umaszczenie ciała i zdolność do utrzymania całkowitego bezruchu przez długi czas pozwalają mu być niemal niewidocznym. W tej pozycji drapieżnik czai się do chwili, gdy w pobliżu pojawi się potencjalna ofiara. Małe rybki lub skorupiaki. Dodatkowo skaber ma jeszcze jedną wyjątkową cechę. Może razić swoje ofiary prądem. Na głowie nad oczami znajduje się specjalny narząd elektryczny. Wyładowanie nie jest bardzo silne, pół wolta. Nie da się tym zabić człowieka ani dużego zwierzęcia. Jednak świetnie spisuje się jako mechanizm obronny, który potrafi zdezorientować napastnika, czy też ogłuszyć ofiarę. Nurkowie świadomi tej cechy drapieżnika nie ryzykują podpływania do skaberów, w których płetwach znajdują się ponadto ostre, jadowite kolce. I to wszystko na dziś. Piszcie w komentarzach, czy spotkaliście kiedyś niebezpieczne zwierzęta na plaży. Łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.